Witam Was, kochani. Taka ciekawa logistyka nastąpiła, dlatego że jadąc na polowanie na Węgry na zające postanowiliśmy wspólnie z biurem T R Black Oak, które jest Wam doskonale znane z naszego ubiegłorocznego polowania na muflony. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was serdecznie do tego odcinka. Tomek zorganizował grupę, która postanowiła kilka dni jeszcze spędzić w innym łowisku na Słowacji. Tutaj jesteśmy w tej chwili na granicy słowacko-węgierskiej, gdzie łowiska są nieprawdopodobnie obfite w daniele i muflony. Przyjechaliśmy, słuchajcie, na kwaterę już spóźnieni troszeczkę, dlatego że mieliśmy ciężką i długą podróż, jeszcze jakieś kontrole policyjne, korki. Szybko musieliśmy się przepakować w pick-upy i ruszyliśmy w podróż do łowiska. Łowisko, które zastaliśmy na miejscu, troszeczkę nas zaskoczyło, dlatego że trochę wyglądało jak park i prawdę powiedziawszy byliśmy no, w ciężkim szoku, dlatego że no dokładnie wygląda to jak park. Zresztą widzicie tutaj, jest to idealnie równiutko skoszona łączka, dość rozległa, między dwoma górami, porośnięta głównie dębami i sporadycznie innymi gatunkami drzew.
Właśnie jesteśmy na polowaniu na daniele. Już słyszymy pierwsze bekające daniele.
Bardzo szybko okazało się, że jest tutaj bardzo, bardzo dużo zwierzyny, dlatego że i daniele, i jelenie, i muflony jakieś pojedyncze, i kierdle przeskakiwały nam. Co chwila napotykaliśmy na jakieś kolejne sztuki. Na pierwsze polowanie wybrałem się wspólnie z Tomkiem, który miał w planie upolować byka Daniela. Nasz przewodnik prowadził nas przez środek tej łąki,
Nie, nie. Musimy iść. Do, do,
ale kiedy tylko weszliśmy do lasu, od razu usłyszeliśmy wszędzie wkoło bekanie danieli. Naprawdę przepiękne okoliczności, piękny dębowy las, stosunkowo czysty, więc można było dość dobrze widzieć. I już po kilkuset metrach podchodu spotkaliśmy niezłego selekta. Dłuższą chwilę się przyglądaliśmy temu bykowi. Mieliśmy dobry wiatr, więc mogliśmy pozostać niezauważonymi. I padła decyzja o strzale. Dostał. <clears throat> Tomek oddał strzał z ósemki. Po reakcji widzieliśmy, że strzał był dobry, wobec czego nie było żadnego problemu ze znalezieniem tego byka.
Ale on poszedł tak, ale było słychać. A potem sto, potem sto, a potem zmizał.
Príde lovostar. Podarilo sa nám prvý raz, máme teraz veľa času, aby sme si to užili. Tu choďte k tomu stromu, aby ste videli aj tam, aj sem. Keď príde medveď.
Zostało nam jeszcze troszeczkę światła, więc przewodnik poinformował nas, że znajdujemy się na wadze zwierzyny, która z jednej strony góry przechodzi na drugą, właśnie po tych skałkach. Oni to nazywają skałki, natomiast jest to miejsce po prostu, jak widzicie, w którym e, co prawda wąsko, no ale przynajmniej coś tam widać. I kiedy już było zupełnie późno, wrócił po nas ten przewodnik i podchodziliśmy jeszcze przez ciemny las, dlatego że okazało się, że na łąkę w kierunku naszego samochodu wyszedł kierdel muflonów i w tym kierdlu jest dobry, stary, selekcyjny tryk, który nadaje się do odstrzału, wobec czego dostałem zielone światło, aczkolwiek odległość była znaczna i trochę, powiem Wam, miałem wątpliwości, czy strzelać. Widzicie, jest już dość ciemno. Mojemu przyjął. Jest daleko, to jest dwie paki. sto dziewięćdziesiąt. Daleko. Chyba ładny tryk, co?
Dobrý metrovi.
To jest, dziękuję. To jest piękne trofeum. No i słuchajcie, nasze pierwsze słowackie wyjście, no <laughs> powiedziałbym delikatnie powyżej oczekiwań. Święty Hubert Tomkowi wystawił bardzo fajnego selekta w sile wieku, idealnego byka do strzelenia. No i tutaj gospodarz mi pozwolił mi strzelić pięknego medalowego tryka. Jestem bardzo zadowolony z niego.
Ja tebe gratulujem zo srdca úprimne. S vami sa perfektne loví, lebo dobre strieľate. <laughs> Prajem ti úprimné lovu zdar a aby si dlho pamätal na túto, na tento večer. No, tuto máš, tuto máš baranča, vidíš, tu, tento, a to je prvý, druhý, tretí, štvrtý, piaty, šiesty.
To ci powiem, na sześć lat to niezłe małe ślimy. I tak zakończył się nasz pierwszy wieczór. Okazało się, że inni koledzy nie mieli tyle szczęścia co my. Wobec czego rano na te same łowisko, na te same łąki ruszyłem na podchód z moim przyjacielem Bartkiem. Bartek również poluje z Jakele, natomiast jako posiadacz kilku różnych kalibrów, kilku różnych luf, tym razem zdecydował się na sześć i pół Creedmoor. Dajcie znać, czy uważacie, że to był dobry wybór. Natomiast poranek, choć piękny i obfity w zwierzynę, i mieliśmy naprawdę sporo spotkań ze zwierzyną, dlatego że jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo silna populacja.
Niestety nie było sztuki odpowiedniej do odstrzału. Albo były za młode, albo były za małe te daniele. Bartek chciał jakiegoś konkretnego byka strzelić. Natomiast jak udało nam się podejść muflony i była fajna, praktycznie czysta strzałowa sytuacja, okazało się, że tryki, które są, ze względu na kształt i ze względu na formę urożenia, ze względu na formę ślimów, które nie są selekcyjne, nie dostaliśmy pozwolenia na odstrzał tego tryka.
Počkaj, to je chovný, to je chovný. To je chovný, to nemôžeme strieľať. Počúvaj, obidva dobré barany, ale obidva takto. Oni musia byť takto, vieš. Si videl takto, to štvoročný baran, to nebol viac, ale bol takto. A už keď má baran po oči, takto. Tak už ten má šesť sedem rokov, vieš, tedy sa dá streliť. Ale toto bolo takto len, vieš. Oblúk, oblúk dobrú, oblúk dobrú, ale štyri roky má.
Tego samego dnia wieczorem wybraliśmy się znowu na to samo łowisko i ku naszemu zaskoczeniu było bardzo, bardzo cicho. Prawdopodobnie przez zmianę pogody. Oczywiście spotkaliśmy kilka, kilka sztuk, były to głównie łanie, ale nie udało nam się spotkać niestety niczego, czym bylibyśmy zainteresowani.
Natomiast ostatniego poranka przywitała nas bardzo gęsta mgła i troszeczkę mieliśmy wątpliwości, czy to wszystko się nam uda. Początkowo podchód był bardzo spokojny. Szliśmy praktycznie cały czas tymi samymi ścieżkami między dwoma górami i niestety nie było niczego, co wskazywało, nie było w ogóle żadnego ruchu. Daniele bekały, ale gdzieś daleko, głęboko w tym lesie. W naszych okolicach wydawało się być totalnie, totalnie cicho. Natomiast w momencie, kiedy podeszliśmy praktycznie już na sam koniec, tuż przed zejściem do potoka, udało nam się spotkać, właściwie naszliśmy na chmarę danieli. No i jeden z byków okazał się być mocnym, łownym bykiem. Jak ma może strzelać? Ale byk. Dostał idealnie komar.
Jak go spóźniłem.
Się przesunął. Ale byczysko, Bartek! Kurde. Ej, po takim podchodzie, po tylu, nie? Już myślałem, że nic nie będzie, kurde.
Ty, cisza, tutaj nic się nie działo.
A ja... Dobrze jest, dobrze. Dobrze dostał, ja widziałem, dostał dobrze. Taką dość szybką sytuację, dość taką nerwową sytuację Bartek wykorzystał przepięknie. Strzelił byka.
Nie dal si mu to.
Nie, może troszkę z tyłu, ale... Jest dobra farba. Mocna. Ale powiem wam, że już nie było nadziei dzisiaj, naprawdę w tej mgle zero, zero ruchu zwierzyny. I takiego byka spotkaliśmy, że hej. Myślę, że będzie leżał, ale jeszcze się nie cieszymy. A ja są kopą. Dobra, leży w potoku, słuchajcie. trzysta metrów od zestrzału, więc nie jest źle. Znowu star, lesu star.
Lovu zdar, lesu zdar.
A to jest, to jest byk. Farbował dość dobrze, także mogliśmy spokojnie bez psa sobie poradzić. Ale teraz sobie nie poradzimy już chyba bez koparki i bez tego, bez składa jakiegoś, ja nie wiem. Chyba że tu potokiem można wyjechać, bo poza nami kamera nie oddaje, ale jest grubo. Jest bardzo, bardzo, bardzo stromo.
Kamarát drahý, gratulujem ti k úspešnému lovu, peknému Danielovi. Ďakujem za peknú ranu a som rád, že som s vami strávil takéto pekné chvíle.
Dziękuję, dziękuję za piękne trofeum, za piękne polowanie.
Lovu zdar ti prajem.
Lowu zdar, darz bór.
Po drodze do auta postanowiliśmy obejść jeszcze dolinę dookoła, dlatego że mieliśmy idealny wiatr i to sprawiało nam po prostu szansę, dawało nam szansę na, na spotkanie ze zwierzyną, którą spotykaliśmy dość często, natomiast udało nam się spotkać kierdel, w którym nasz przewodnik ocenił jednego z tryków na odpowiedniego do odstrzału. Oni nazywają go selekcyjny, natomiast generalnie po naszemu jest to po prostu tryk selekcyjny. I nie był to młody tryk, był to ładny tryk, eleganckie trofeum, ale odstrzał jak najbardziej selekcyjny, czyli taki, który tutaj jedyny jest możliwy. Mam go, mam go. Strzelaj.
Bé.
W ogniu.
Dobrý si.
Dam.
Máš ho?
Dostał wysoką łopatę.
Ile metrów, ile metrów? Co cię to obchodzi, ile metrów?
No, jak jest sto pięćdziesiąt dwieście, to muszę wiedzieć, żeby zrobić korektę, nie? Na górkach, jak nie zmierzysz dalmierzem, to ciężko jest wyłapać ten dystans, nie? No co, wracaliśmy z udanego polowania na Daniela. Oczywiście w planie był jeszcze muflon i zupełnym przypadkiem przy, przy drodze, którą wracaliśmy, namierzyliśmy kierdel i bardzo ładnego tryka. Zaraz będziemy podchodzić i zobaczymy, jak wygląda. Rozsądne podejście do łowiectwa, tak? Czyli nieintensywna gospodarka, więc dzięki temu tej zwierzyny jest naprawdę tutaj bardzo dużo.
Selekcja, gospodarka i zakaz strzelania zwierzyny trofealnej na zbiorówkach. To jest, uważam, ciekawa sprawa, nie?
No tak, i mimo że jesteśmy tu na zasadach komercyjnych, dewizowych, to trzymamy się selekcji, tak? Więc to jest, to jest bardzo ważne.
Takto musí barán vypadať, takto musí ísť do, do očí, nemôže ísť takto, vieš?
To jest selekcyjne, no.
Kamarát drahý, gratulujem ti k tomuto úlovku muflona. Je to prvý na Slovensku a nech sa ti aj naďalej darí, dúfam, že sa nevidíme naposledy. Je to náš druhý úlovok dneska.
Lewo zdar.
No, tieto barany sú výradové z toho dôvodu, že tie tulajky im vchádzajú smerom ku krku alebo smerom k očiam, nevychádzajú im von, nevytáčajú sa. E, to má do, na, za následok do budúcna, že ich môže, môže poškodiť oko, alebo poškodiť čelusť, alebo hlavu a dokonca to môže viesť až k smrti. Takže toto je typ výradového muflona, ktorý je chovný a ktorý ešte potrebujeme ho dávať do, do chovu, tak tie tulajky mu idú do, do vrchu a nejdú mu do, do, do hlavy. Hej. Ideme prvý Druhý, tretí, štvrtý, piaty, dokonca do šiesteho roku to ide.
Mm, a ile są najstarsze?
osem deväť ročné barany, ktoré sú vytočené do vonku, to sú už lovné, tie sa už môžu strieľať, desaťročné barany, hej. Ale takéto šesťročné barany,
On by nie dożył, on by nie dożył do ośmiu lat.
Sam by się kurwa zabił.
e, nie, tam, tam by bol dosť veľký predpoklad, že by sa mu to vtrelo sem do, do krku.
Mm. No i tak to, takim pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, kończymy nasz fantastyczny wyjazd, na którym udało się naszej grupie strzelić kilka naprawdę pięknych okazów, ale przede wszystkim zdobyć fantastyczne doświadczenie i cudowną przygodę. Także bór podarzył rzutem troszeczkę na taśmę ostatni poranek. Dla mnie możliwość uczestniczenia w takim polowaniu na tak wspaniałym bekowisku jest czymś naprawdę wyjątkowym. Mam nadzieję, że też Wam się podobało i że kiedyś się spotkamy w tych łowiskach także z Wami. Darz bór.